Pozdro, pozdro, oj tak byczku, plus jeden, plus jeden. No dzień dobry, dobry, dobry. Dobrze, tu działa, działa, wszystko jest. Elegancko, epicko. No. Startuj, że chłopie. O kurde, startuj, bo będzie źle, byczku. Ale dobra. Uff. Dawaj, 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 byczku. Trzy razy doświadczenia i trzy razy money, money. Money, money. Ale dzisiaj, byczku, dzisiaj, proszę cię, proszę. Startuj. O gościu, ja pitole. <clears throat> Czekamy, patrzymy, czekamy, patrzymy. Rozciągamy się. Ojejciu. Tu, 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 tu. Tu, tu, tu. Tu, tu, no halo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Cień areo, aerodynamiczny, aero. Aero, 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 pum, dyna, pum, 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 dynamiczny, miczny, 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 pum, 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 pum. Start. Let's go. Halo. No halo, ziomek, let's go. Startuj. No dawaj, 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 coś się ruszyło. Uuu. No i nic. Świetnie. G G. Brawo. O, pum, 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 pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, pum, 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 umcie, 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 cie, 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 cie. Uch, idę się napić. Próba numer dwa. Pa, para, pa. Gustavo Lima, Lima, ce, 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 ce. No ja pierdziu. Dawaj, byczku! Pięć. No i pięknie. Ała. Uruchamianie sesji. Tak jest, dawaj, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Tu, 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 tu. Krzysztof Rubik. Tu, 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 ru, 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 tu, ru, ru, tu, tu.
No szybciej! Halo, halo, halo! Halo, halo! No i superancko, mamy to gotowość. Czerwień, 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 czerwień. Ej, coś, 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 dawaj, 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 gotowy, gotowy. Ready, steady, ready. Um, a może obs... nie. Albo nie, nie, nie obstawiam. Nichu, nie ma opcji, nie ma opcji, options, opcja. O, byczku. Oj, byczku, plus jeden. Pap. Dawaj, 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 dawaj. Bóg, honor, ojczyzna. Te, kosmita. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. O, szył. Dobrze, jedziemy, jedziemy, ciśniemy, cyk, dwójeczka. Dawaj, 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 dawaj. Daj mu dwa. Piętnasty. Czternasty, dobrze, cień aerodynamiczny. Elegancko w pupsko mu wjechałem. I cyk, i cyk. Hamuj, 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 delikatnie w lewo, wo, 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 wo. Trzeci, o tak, o i tak, lecimy. Ulala. Pierwszy, drugi. Pierwszy. Ł, tu, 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 padzium, padzium. No co mnie popychasz? Co ty robisz? No jaki ty jesteś głupi, no co ty robisz? Patrz, patrz. No i co, i co, i co, i co? Tam, gdzie się dwóch bije, trzeci korzysta, zapamiętaj sobie to. I pokój jeden. O, ale kurde, aj, do, prze, nie, przeganiają, nie przeganiaj mnie, dlaczego? Dobrze, G B S-ik! O, o, wow, wow! Pyk, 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 pyk. Ale nie, poprze, nie, prze, nie przepychaj się, nie bądź, nie bądź luj. Masz szesnasty level. Masz gówniany level. Wow.
Jest przewaga, jest przewaga! Super. Juhu! Trarara! Piu! Jestem zadowolony. O, ależ emocje. Uuu. Szalony koleś. Poka mi twój kochone. Ty, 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 papa, jedziemy. Wow, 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 o, ty, ty, mordziu. Nie doganiaj mnie, bo tracę oddech. Nie doganiaj mnie, bo tracę oddech. Temu w dupę wjeżdża. Ja tutaj się boję jechać. Ulala. Okrążenie drugie z trzech. Uciekaj, ja uciekam na bok, chłopie.
Wyrobił, wyrobił, spokojnie. Jeszcze odpłacicie się. Spokojnie, raz, dwa, trzy. Pa, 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 ten już traci. Kontrolę trakcji. To jest pierwszy! No ja, chyba nie. Chyba nie. No chyba nie. Zostawcie mnie. Jezus Maria, że się przestraszyłem. O ja pierdoczę. Idę wkroczę.
Chłopie, oni są tak nie w fair play, oni są takimi gównami w tą grę. Sobie nie mieści. Dobra, uciekaj, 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 uciekaj. Dobra, elo. Yeah! Nie, tylko nie cień aerodynamiczny, nie przepychaj się. Nie bądź fu. Pamiętaj, nie bądź fu. Bo to ci nic nie da, byczku. Mam cię, byku. Pozycja jest. Jest, to, to jest, kurde, do zrobienia.
Szybciej, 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 szybciej. Try, parara, parara. Uff. Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, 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 dawaj. I cyk. Dawaj, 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 szybciej, szybciej. Hamulec ręczny i cyk. I zium, zium. Dawaj, dawaj, lecisz, lecisz, lecisz. Dawaj, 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 gazu, gazu. Pik, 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 pik. No, czwarty, trzeci, czwarty. Co, piąty. No dziesiąty od razu, co? Kurde. Dawaj, byczku, dawaj, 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 nie pierdziel się z tym. Dawaj, szybciej, szybciej. Uh. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, dawaj, turbo, turbo. Juhu! Puu. Cyk, cyk, szybki jak sraczka i ostry jak przecinak. Pyk, pyk, pyk. Tu, tu, tu. Tu, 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 tu. Łoho, ziom, lewy, prawy, lewy, prawy, prosto, lewo, prawo, prosto, lewo, prawo, lewo, prawo. Uuu. Wziu, ciu, juhu. Pa, ta, ta, ta. Cium, cium. Pumcy, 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 pumcy. Jestem trzeci. Czyli mam, to jest tak, złoto, srebro, brąz. Brąz, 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 brąz. Oła. Dawaj, byczku. No nie, drugi jestem, drugi, trzeci, drugi. No, o, nie, nie, ojej, no dobrze, dobrze, dobrze. Powinienem to wygrać. Dobrze jest. A ten co on odwala? <laughs> Oj, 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 oj. Dawaj siano, dawaj sianko, byczku. Many, many, dwa barany. Tu, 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 tu.
Dawaj siano, dawaj siano, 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 proszę, siano, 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 J P! <clears throat> Tak. Ulala, elegancko. Trzecia pozycja, trzecie miejsce, czyli brąz, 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 brąz. O, całkiem, całkiem. No to bajo, bajo, bajo.